W poszukiwaniu szczęścia, szczęścia, w poszukiwaniu szczęścia tu. W poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały świat, przemierzamy wszechświat, dobijamy dobrami tam, oczekujemy wejścia. Cały ten świat jest u stóp nam, cały świat jest u stóp, bracie, siostro ma. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie dosięgnie, sięgnie już nas. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie obejmie. Oh hi, młodzi już opuszczają kraj, bye. A to dowodzi jedynie temu, że rządzi tu hajs. Każdy dzień ma ten gorzki smak, jednostki faktycznie tu mają szajs. I ten syf, intensywny shit, pomimo ekscesów ja dalej idę. Czasami tak sam na sam patrzę w TV, jak jeden z drugim to mówią druga Irlandia, ta mafia to wmawia nam słów galimatias to znów trafia na wiatra. Pierdolić cały ten system powstały z tej istnej hały i intencji złej. A ludzie nie mają bez kitu sensu bytu już do tego, by być teraz i tu jak grób płucę sam system. Ten każdy dzień cenię zaszczytem, idąc tam, tam idąc. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie dosięgnie, dosięgnie już nas. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie obejmie.
A nie było mnie dwa razy tu już, lecz nigdy nie przestałem marzyć. Wracałem podróż, dniom mi do twarzy to nie szczędzi wrażeń, zdarzył się cud. A może warto się odważyć, tylko karty twe porazie wdraża rzeczywistość. A to rozdanie to klucz, masz.